Pierwsze polskie wesele, na jakie kiedykolwiek poszedłem, i od razu miałem plan. Zabrałem ze sobą koleżankę z klasy, Oliwię, licząc, że wieczór potoczy się po mojej myśli. Wszystko zapowiadało się naprawdę dobrze. Trochę tremy, ale też ekscytacja. Problem w tym, że zupełnie zapomniałem, kto jeszcze będzie gośćmi. Moja daleka rodzina. I jak to bywa na takich imprezach, nie obyło się bez jednego szczególnego członka rodziny, wujka Heńka. Usiedliśmy z nim przy jednym stole i na początku było znośnie, ale wujek już po kilku wojankach zrobił się nadzwyczaj rozmowny. Zaczął zadawać Oliwii pytania, od których chciałem się zapalić ze wstydu. Pytał, czy daje radę w tych sprawach i czy przypadkiem nie potrzebuje jego porad, bo on kiedyś to takie rzeczy robił, że nikt mu nie dorównywał. Próbowałem obrócić to w żart, ale atmosfera gęstniała. Poszedłem na chwilę do toalety, a gdy wróciłem, przeżyłem szok. Wujek Heniek już tańczył z Oliwią, wirując po parkiecie, jakby to była jego panna młoda. Myślałem, że gorzej być nie może. Aż jego zazdrosna partnerka z miną pełną furii złapała mnie za rękę i wciągnęła na parkiet. Nie miałem odwagi odmówić, a ona, żeby dopiec wujkowi, nagle mnie pocałowała. I to tak po francusku. Może to nie była Oliwia, ale co ugrałem, to moje.